Jestem na wieży Wysokiego Zamku w Malborku. Wchodzi się na niego schodami. O, właśnie tędy się wchodzi. I tutaj widzimy po lewej stronie Nogat, odnoga Wisły, który wpada do Morza Bałtyckiego. W oddali to białe osiedle to jest Elbląg. Natomiast tak na prost jest Gdańsk, ale to jest około 60 km. Przy dzisiejszej widoczności, zachmurzeniu Gdańska nie widać. Pan, który tutaj pracuje, mówi, że przy bardzo dobrej przejrzystości powietrza widać bloki osiedla w Gdańsku. I to jest około 60 km stąd. Natomiast na dole widzimy dziedziniec Zamku Średniego i w oddali Zamek Niski, a tam jest wejście na zamek i muzeum. Znaczy kasa biletowa do muzeum znajduje się tam jeszcze dalej po prawej stronie.
No w Dąbrówce też Pantera.
Tutaj
W Dąbrówce można czołgiem się przejechać.
natomiast widzimy o
Tylko muszą być po prostu
płynącą łódkę po Nogacie, przejście kładką przez Nogat i część Wysokiego Zamku.
204 jeszcze więcej. Mniejszy. No mówię, no jak są grupy 15 osób przykładowo, tak jak tutaj z przewodnikiem, to wtedy biorą i odpalają, nie?
Tu akurat pięknie widoczny Nogat w kierunku południowym
A tak to przewożą zazwyczaj tym, nie wiem, czy pan wie, jak wygląda SDKFZ 251. Półgąsienicowy transporter opancerzony niemiecki.
i ratusz miejski oraz wieża ciśnień.
To tym przewożą grupy bez grup, nie?
Ten czerwony budynek to jest wieża ciśnień. Stare miasto, które zostało troszeczkę zeszpecone
No a taki czołg musi im się odpalić, po prostu musi im się opłacać odpalić go. Bo to też trochę filozofii jest. To nie jest jak w samochodzie, że się kręci klucz.
kilkudziesięcioma blokami, które tutaj postawiono w pobliżu właśnie Starego Miasta i ratusza.
Tutaj ma być oblężenie za tydzień. Ja się cieszę bardzo, że mam wolne 2 dni.
Drewniany kościół widoczny w pobliżu.
Będę tylko na jeden dzień oblężenia.
A tutaj właśnie dziedziniec Wysokiego Zamku.
Bo wierzę, to będzie oblężenie. Bo za bilet na oblężenie ludzie mogą wtedy wchodzić tutaj za darmo na wieżę, nie?
Kończymy nagrywanie.